Game Boy bez ramki to jak człowiek bez zębów. Niepełny. W takim oto sensie, z taką oto przednią myślą pokażę Wam kolejny, drugi etap z urządzenia tego Game Boya na ładniejszego, pełniejszego, z jeszcze jednym drobnym elementem, ale to na koniec powiem. Do ramki przystąpimy nowej, która przyjechała całkiem niedawno i zobaczymy po prostu, jak się ją nakłada i zobaczymy sobie przy pewnych grach, jak dokładnie ta konsola powinna faktycznie wyglądać. No w porządku, jako że mam już sprzęt wyczyszczony, pokażę Wam dokładnie, w którym miejscu był czyszczony. Na filmie, w którym Wam pokazałem akurat tego Game Boya, brud był dookoła tej, mogę powiedzieć, zewnętrznej części ramki, tej, gdzie jest właśnie ten obwód cały. Była pozostałość po kleju, więc akurat to postarałem sobie delikatnie troszeczkę tam poszorować. Była ingerencja mała w plastik, ale to dosłownie tyle co nic. Dziwi mnie bardzo to, dlaczego te ramki akurat tak wypadały, czy one były słabo przyklejane, czy zwyczajnie one, nie wiem, odpadały z czasem zwyczajnie, czy może ktoś tam coś, nie wiem, zrobił, na przykład upadła ta konsola i mogła ta ramka wypaść. Wszystko jest możliwe, dlatego postaram się tutaj Wam etapami pokazywać coraz to bardziej kolejne ciekawe rzeczy. Mam nadzieję, że tam żaden syf do środka się nie dostanie, bo trzeba będzie mocno kombinować. Mocno kombinować z czyszczeniem i tak dalej. Z takiego sklepu zamówiłem. Takie oto bardzo interesujące rzeczy możemy znaleźć na retrogamespro.pl, w tym gry na Game Boya, Color czy Advance'a, jeżeli oczywiście jest to aktualne. I ramka ona wygląda tak. Drogie to nie było, więc ja się tym nie przejmuję. Oczywiście, no, to by było do przewidzenia. Nówka zrobiona w Chinach. Aha, no to było tak w miarę szczelnie zamknięte, więc chociaż tyle dobrego. Więc tak wygląda ta ramka. Ona jest praktycznie 1 do 1, bym powiedział. Więc dużej różnicy ona nie zrobi. Ona by jedynie mogła zrobić wtedy, kiedy ma się faktycznie bardziej porysowanego Game Boya i nową ramkę. To już wtedy ona będzie uwidaczniała to, że faktycznie była wymieniana. Cały ekran przeczyściłem, tak jak dałem radę, to przejechałem Patyczkiem kosmetycznym. Pewnie byłyby lepsze metody, ale ekran i tak nie jest specjalnie jakoś porysowany. Mimo wszystko jeszcze raz spróbuję go tak w miarę idealnie wyczyścić, przejechać, żeby nie było żadnego śladu minimalnego i wtedy dopiero będziemy mogli nałożyć sobie tą ramkę. Całkiem ciekawy, ciekawy sposób jest nałożenia. Odklejamy tylko jedną warstwę. Mamy już ramkę przytwierdzoną. Dobra, przyjmijmy, że jest czysty. Nie widzę żadnego większego zabrudzenia. Wydawałoby się, że robię takie pierdołowate filmy tak naprawdę o niczym, ale co niektórzy byliby ciekawi, jak się montuje te ramki. Tutaj będzie lepsza sytuacja, ponieważ ten klej nie jest tak rozprowadzony na większą część i dobrze jest sobie to nałożyć od góry i przytrzymać trochę, żeby ten klej bardziej się rozprowadził. O, w ten sposób. Nie naciskać bezpośrednio na ekran. O. I myślę, że sprawdzę sobie od razu sam automatycznie. Nie, jest dobrze. Jednak widzę, że faktycznie do końca nie jest to... A nie, dobra. Dobra, już widzę, co jest jeszcze tutaj jedną ciekawostką, jedną zagadką, jeżeli chcielibyście się dowiedzieć. Dobra. Tak powinien wyglądać Game Boy od samego początku. Naprawdę już wygląda lepiej. Z tą swoją szarą ramką i z napisem Dot Matrix with Stereo Sound, czyli ekran z każdym widocznym pikselem z dźwiękiem stereo. Tak bym to mniej więcej przetłumaczył. Sygnałem obrazowym, że jest bateria działająca albo już prędzej zdychająca. Wydaje mi się, że jeszcze ta zewnętrzna część ramki, ona ma prawdopodobnie folię. Po czym ja to mogę poznać? Po tym, że są na samym dole takie wyraźne, lekkie jakby odejście od tej folii, czyli jakby tam lekkie powietrze by nachodziło, czyli prawie bąble. Widać to dokładnie nad napisem Game Boy, że są takie minimalne jakieś odejścia tej folii, ale to nic, ponieważ dobrze się składa, że akurat ta ramka ma jeszcze taką jedną delikatną folię, z tego co widzę. Jeżeli oczywiście ja się nie mylę, bo może być tak, że to może być wada konstrukcyjna tej ramki. Tam mogło być tak, że nakleili warstwę i wtedy tam na brzegach może już troszeczkę odstawać, bo pół biedy jak nie ma na środku, albo nawet tym bardziej na ekranie. Ale mi się wydaje, że to jest chyba, nie jestem pewien, jakaś wada produkcyjna tego. I takie pierdoły typu jak właśnie takie lekkie odstające bąble mogą się pojawić, ale myślę, że akurat to nie będzie jakiś problem dla tej konsoli. I w sumie to tak naprawdę z tego powodu To by było tyle, ale jeszcze to nie będzie wszystko z Game Boya, ponieważ będę chciał go wyczyścić w miarę tak, jak się powinno. Jest parę metod, ale między innymi chyba najlepsza to będzie totalne wybielenie, całkowite. Game Boy powinien być w takich kolorach z tyłu, więc tutaj akurat będzie jakby najmniej ingerencji ze strony wybielenia, ale też postaram się i ten tył wybielić, żeby on był naprawdę czysty, nie taki zabrudzony. Natomiast ta część będzie mnie najbardziej interesowała, bo nie dość, że jest przednia, to jest najważniejsze, bo tu jest ekran, tu są wszystkie przyciski, głośnik, więc trzeba będzie to wszystko tam ze środka wyjąć. Mniej więcej rozbierałem tego Game Boya, wiem, jak to wygląda. Jeszcze przy Was uruchomię dwie gry, które będą dosyć ważne dla tej konsoli. Praktycznie to by było tyle, no co tutaj więcej mówić. Ramka doklejona, w zasadzie można powiedzieć, że nic nie muszę robić z tym Game Boyem, bo już jest gotowy, ale że jednak dobrze będzie wyglądał, jak będzie on troszeczkę bardziej w tych odcieniach, bardziej czystej szarości niż takiej już zabrudzonej, nie wiem, zielonej. I w zasadzie to by było na tyle na temat Game Boya. Oczywiście z modyfikacji, czy tam raczej może nie modyfikacji, tylko doprowadzenia do stanu używalności, tak jak w latach 80. czy już prędzej 90. I zobaczymy, jak wyglądają gry na tym cacku z od razu przymocowaną ramką. Jest Game Boy przygotowany. Uruchomię dla Was najlepszą grę dla wszystkich hejterów. Powinniście wszyscy w to zagrać, ponieważ jest to piękno tej gry. I oczywiście wejdzie do Game Boya. A, no tak. Taki oto mały żarcik na początek. Nie jest to 1 kwietnia, ale pierwszy dzień jakikolwiek wygłupiania się. I co do tego, to zademonstruję Wam w sumie trzy gry i od tej powinno się zacząć całą historię Game Boya. Zobaczmy, jak ten grający chłopiec sobie poradzi. Poradzi sobie z takim oto ekranem, na pewno. Jeden z użytkowników napisał, że no, ekran jest wyraźniejszy od tego, co mamy na pierwszym Game Boyu Advance. No, pierwszy Game Boy Advance to niestety z ekranem ma chyba najgorzej. Nawet tak naprawdę pierwszy Game Boy wygląda, mi się wydaje, pod tym kątem lepiej. Tylko teraz tak, kontrast może troszeczkę sobie go poprawię, żeby było trochę co nieco widać. Dobra. I teraz tak. No i klasyka.
Klasyka z Super Mario Landem. Kto nie zna tej gry, to niestety jest niepoważny. Wszyscy ją znają. Moim zdaniem nawet troszeczkę w paru miejscach jest ona lepsza niż, no może bym powiedział, że dwójka, bo dwójka tak mi niestety nie za bardzo podpada. Jeżeli chodzi o rozgrywkę, jest chyba to dla mnie najciekawsza iteracja w tej serii. Kompletna zmiana sposobu grania i inne etapy, co już bardzo zmienia. Także tak się kiedyś grało. Wszystkie widoczne piksele, nie ma żadnych tam odbarwień. Nie ma żadnych dziwnych tam na matrycy skaz, typu jakieś wadliwe linie i tak dalej, bo to się często zdarza w tych Game Boyach. Nie wiem, z którego roku jest dokładnie wypust tej konsoli. Tu się nie wchodzi. Myślałem, że się wchodzi na bonusowy etap. Także test z ramką jak najbardziej sprawdzony. I wchodzimy do tego górnego, bo na górnym najwięcej punktów zgarniemy i będziemy mieli szansę na wygranie dwóch żyć nawet. A nawet trzech. Klasyki, które nie da się podrobić. No dobrze, klasyki nie da się podrobić, ale da się podrobić coś takiego jak ten wybryk natury. Mianowicie, który stanowi chyba najgorszą wersję tej gry w serii. Puyo Puyo z japońskiej dystrybucji. Puyo Puyo z japońskiej dystrybucji. I się popsuło. Gra nie działa, bo jest najgorsza. Tak, bo jest najgorsza. I niestety wydawanie tej gry w formie oliwkowo-czarnej jest nieporozumieniem, gdyż Puyo Puyo raczej to jest seria, gdzie bardziej my te żelki formujemy według kolorów, a tu formujemy według kształtów, co miałoby trochę sens i przełożenie, ale niestety samo granie w to jest takie raczej kaleczące umysły i dlatego to jest idealna gra dla pewnych ludzi, którzy nie wiedzą, co to jest prawdziwe granie z ograniczeniami, tylko zawsze wszystko na najlepszych detalach muszą. Oczywiście żart, który mi się częściowo nie udał, mam nadzieję, żeby mi się nigdy nie udawał. I taki mały ukłon w stronę oczywiście Rezora. Maxior na maksa. Zmaksowany, wymiksowany, mam nadzieję, że mi się włączy za pierwszym razem. No oczywiście, że nie. Zawsze, kurde, jakieś artefakty Nintendo musi pokazać. A raczej brud, jaki się znajduje w tych kartridżach. Dobrze, także tutaj mamy 6 światów, z czego pierwsze 3 mamy tylko... Nie, 7, przepraszam. Z czego mamy 3 do wyboru i ten pierwszy to sobie ogarniemy. Dosyć lekka gierka by się wydawało, jeszcze jej do tej pory nie zrobiłem całej, ale jest krótka i dosyć łatwa, więc myślę, że zajęcie się tą grą tak na godzinę myślę, że powinno wystarczyć, a może nawet i mniej, bo słyszałem opinię, że nawet 15 minut. Więc no, powiem wam, pod pewnym kątem naprawdę Game Boy pierwszy ma lepszy wyświetlacz, bardziej wyraźny niż Advance, ale wiadomo, brak podświetlenia rujnuje. Więc te Game Boye, one miały swoją problematyczną stronę, ale generalnie sprzęcik niezły. Tylko gdyby dało się to od firmy poprawić. O kurde. Gdyby dało też to się firmowo poprawić, że firmowo Nintendo dodaje podświetlenie, a nie, że trzeba modyfikować, no to wtedy byłoby na pewno lepiej. No ale nic, no nie przeskoczymy pewnych rzeczy, chyba że dałoby się oczywiście zmodyfikować takiego Game Boya, ale to już moim zdaniem nie będzie pełnoprawny sprzęt, ponieważ był zmodyfikowany, unowocześniony i to nie jest dokładnie ten sam, co był na premierę albo w czasach jego świetności. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za obejrzenie. Troszkę taki filmik, mówię, wydaje się być niepotrzebny niczemu, bo ramkę to każdy naklei, ale coś ciekawego zawsze mogę dopowiedzieć w tej tematyce, no bo w sumie o to by chodziło. Także pozdrawiam i do zobaczenia.